Rozdział szesnasty. Przesłuchanie Biernackiego. Cztery dni po nawróceniu Biernackiego zaczęły się przesłuchania i śledztwo. Pierwszego wezwano Siergieja jako atamana wielu szajek i dużych złodziejskich operacji. Tak jak wcześniej nikt nie wypuszczał go z celi bez kajdan i eskorty, to teraz szedł swobodnie z jednym strażnikiem. Wiara w nowego nawróconego człowieka jest wszędzie, nawet w więzieniu, gdzie taka ciemność panuje. W lewym skrzydle budynku administracyjnego chersońskiego więzienia zebrał się już rozszerzony skład komisji śledczej do szczególnie poważnych przestępstw. Przy wielkim stole pośrodku siedział gubernator Poliszczuk, szczupły, przystojny mężczyzna o przyjemnej, ale surowej twarzy. Po obu jego stronach siedziało dwóch prokuratorów i czterech śledczych. Prystaw i pop siedzieli z boku. Biernacki wszedł swobodnie i lekko, nawet z uśmiechem, i ukłonił się w stronę gubernatora. Obrzucił wszystkich spojrzeniem i stanął na środku sali. Prowadzący sprawę śledczy wstał, podał więźniowi krzesło i powiedział z szacunkiem: Proszę usiąść, więzień Biernacki. Ale Biernacki również z szacunkiem odpowiedział: Nie, ja powinienem stać. Dlaczego? Łagodnie zapytał gubernator. Stoję przede wszystkim przed sądem Bożym oraz przed sądem synów ludzkich. Jest pan gotów z nami otwarcie rozmawiać i mówić tylko prawdę? Zapytał gubernator. Tak, będę mówił tylko prawdę. Pop podniósł się z zamiarem, by go pobłogosławić. Nie trzeba, krótko powstrzymał go Biernacki. Obecni spodziewali się czegoś innego. Rozglądali się po sobie, prystaw kilka razy kaszlnął i pokręcił się na krześle. Śledczy poprosił Biernackiego do stołu, gdzie leżała Ewangelia w pozłacanej oprawie i krzyż, i podał mu do podpisania oświadczenie, że będzie mówił tylko prawdę. Do stołu podszedł także pop, aby przyjąć od niego przysięgę na krzyż i Ewangelię. Biernacki nie podszedł do stołu i powiedział zdecydowanie: Niech wasze tak będzie tak, a nie, nie. Nie mogę teraz mówić nieprawdy. Zostawcie go, powiedział gubernator. Niech mówi. I Biernacki zaczął opowiadać. Wierzę teraz w Boga i wierzę, że w człowieku jest dusza, która jest odpowiedzialna przed Bogiem. I ta odpowiedzialność wymaga, by żyć w prawdzie i mówić tylko prawdę. Urodziłem się w Ałaszkach, uczyłem się w gimnazjum kochowskim i marzyłem o wstąpieniu na uniwersytet i zostaniu poważnym człowiekiem.
Ale przyszła cholera i zabrała życie moich rodziców i całą rodzinę. Zostałem sam. Miałem wtedy siedemnaście lat. Dziadek potraktował mnie niesprawiedliwie i zostałem sam na świecie, bez domu i bez pieniędzy. Do pracy nie byłem przygotowany, a żyć trzeba było. Znalazłem złe towarzystwo. Z początku się zadłużałem, a potem nauczyłem się robić fałszywe weksle. Żądali, bym spłacał długi, a ja nie miałem pieniędzy i będąc inteligentnym i silnym fizycznie człowiekiem, zostałem zaproszony do ograbienia banku. Banku w Elizabethgradzie? Zapytał gubernator, podnosząc oczy na Biernackiego. Tak, banku w Elizabethgradzie, odpowiedział poważnie. Gubernator spojrzał ożywiony na prokuratora i powiedział: Proszę mówić szczegółowo, to głośna sprawa, interesuje nas i teraz. Powiem, chcę wylać swoją duszę przed wami jak przed Bogiem. Chcę opowiedzieć o mojej wielkiej winie i podłości, ale tylko o swojej duszy i o swojej winie. Innych ludzi nie mogę wciągać. Każdy ma swoje życie, swoje smutki i swoje sumienie. Obecni się obruszyli i zaczęli rozmawiać między sobą, ale gubernator powiedział: Dobrze, mów o sobie. I Biernacki zaczął opowiadać. Wszyscy czuli, że jest mu ciężko wspominać przeszłość, ale widzieli też, że popychała go do tego ogromna potrzeba prawdy. Opowiedzieć, wylać, uwolnić się od przytłaczającej tajemnicy, wyjść na światło prawdy. Do ograbienia banku wzięli mnie tylko, bym stał na czatach. Pamiętam, że stałem przy oknie jadalni koło rury wodonośnej i miałem w razie niebezpieczeństwa trzy razy zastukać w tą rurę kluczem, który miałem w kieszeni. Drugi uczestnik stał przy oknie koło wejścia do piwnicy, a trzeci podkopał tunel pod kasę i zabrał pieniądze. Spotkaliśmy się w starym cerkiewnym sadzie i każdy otrzymał swoją dolę. Ja dostałem najmniej, bo mój udział był bez ryzyka i bez trudu. Starczyło mi to jednak, by spłacić wszystkie długi i żyć przez dłuższy czas. To znaczy, że było was tylko trzech? Z niedowierzaniem zapytał jeden z prokuratorów. Tak, było nas tylko trzech, zdecydowanie odpowiedział Biernacki. Prokurator spojrzał z niedowierzaniem w stronę gubernatora i powiedział: Ale przecież była rozprawa i skazano w tej sprawie siedem osób. Trzeba będzie zrewidować całą sprawę, powiedział ostro gubernator, człowiek surowy, ale sprawiedliwy. Tak, trzeba będzie zrewidować, to żmudna robota, powiedział zatroskany drugi prokurator. Zapisał coś i zapytał. Więzień Biernacki, dokładnie pamięta pan, że było was tylko trzech? Tak, było nas tylko trzech. A o której godzinie się to działo? Między drugą a czwartą w nocy w Wigilię. Biernacki głęboko westchnął i mówił dalej.
Drugi raz napadłem na bogatą karetę w drodze na jarmark. Podczas napadu uderzyłem woźnicę pałką w głowę. Zabiłem właściciela i jego żonę, żeby mnie nie wydała. Długo męczyło mnie sumienie, a potem ucichło. Dalej grabiłem i mordowałem. Mam teraz czterdzieści lat. Przez dwadzieścia dwa lata, żyjąc życiem bestii, a nie człowieka, nawet gorzej niż bestii. Moje ręce, te ręce, które teraz muchy nie skrzywdzą, zgubiły czterdzieści osób. Biernacki zakrył twarz rękoma. Silny, potężnej budowy mężczyzna płakał. Tak mogą płakać tylko wielcy grzesznicy, żałując swojej przeszłości. Nieco się uspokoił i mówił dalej. Z moich czterdziestu lat tylko siedemnaście przeżyłem szczęśliwie, jak człowiek. Trzynaście lat żyłem na wolności jak zwierzę. Dziesięć lat po więzieniach, gdzie też byłem straszną bestią. I teraz stoję przed wami, obywatele sędziowie. Jestem godzien śmierci albo dożywotniej katorgi. Nie mam prawa prosić was o zmiłowanie. Wasz sąd podlega prawu zemsty, sprawiedliwej zemsty. Jestem szczęśliwy, że teraz mogę stać przed sądem Boga, u którego miłosierdzie góruje nad sądem. Trzy dni temu dowiedziałem się, co to jest sąd Boży i co to jest przebaczenie. Bóg mi przebaczył i moje sumienie mnie już nie potępia. Przyznanie się do winy i świadomość, że już nigdy taki nie będę, zdjęło ze mnie straszny ciężar. Jak rozbójnik na krzyżu jestem już w raju. Teraz jestem już w raju. Wiem to ze słów samego Jezusa Chrystusa. Może was to dziwi, że z ust takiego bandyty słyszycie to święte imię, ale ja wymawiam je z głęboką czcią. Modlę się do Niego i należę do Niego. Biernacki się zmęczył. Obejrzał się i usiadł na krześle. Gubernator wstał. Wszystko to było takie niezwykłe. Niezwykła też była jego decyzja. Panowie, powiedział, zwracając się do zebranych, wysłuchaliśmy zeznania więźnia Biernackiego. Bardzo się cieszę, że byłem przy tym obecny. Wiele widziałem i wiele nauczyłem się w życiu i dziękuję za to Bogu. Śledczy zajmą się dalszym postępowaniem. Przyszłość zostawimy w rękach Boga, który jest wszystko wiedzący i miłosierny. A pan, Siergieju Iwanowiczu Biernacki, niech wraca do swojej celi i tam opowie swoim towarzyszom, że czysta skrucha i szczera spowiedź są podstawą dla sądu do okazania zmiłowania. Niech Bóg panu pomoże. Wszedł strażnik i odprowadził aresztanta do celi czterdziestej pierwszej.